Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Szukajcie Pana, wszyscy pokorni ziemi, którzy wypełniacie Jego nakazy. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory. Może się ukryjecie w dzień gniewu Pańskiego. Zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości ani wypowiadać kłamstw. I nie znajdzie się w nich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Oto Słowo Boże.
Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Według oceny ludzkiej niewielu tam mędrców, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych.
Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Wybrał to, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nieszlachetnie urodzone według świata oraz wzgardzone. I to, co w ogóle nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem, aby jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego i Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Prawdopodobnie w Rzymie znajduje się najstarszy wizerunek ukrzyżowanego. Jest on wyryty na murze Pałacu Cezarów na rzymskim, na rzymskim Wzgórzu Palatyńskim. W, w kamieniu na tym murze wyryty jest krzyż, na krzyżu jest wyryty wizerunek człowieka. A przed tym wizerunkiem człowieka modli się pewien człowiek, wznosi ręce do góry przed tym wizerunkiem. Ale co dziwnego jest w tym wizerunku na krzyżu? Mianowicie ten, ten postać ludzka rozpięta na krzyżu ma głowę osła. Ma głowę osła. Można powiedzieć, ma łeb osła. Ale w ten sposób karykaturzysta może chciał ośmieszyć tego człowieka modlącego się do kogo? Praktycznie do osła. I nawet jest podpisane imię tego człowieka, który się modli. Podpisali tak autor tego, tej, tej, po prostu tego wizerunku, autor tej karykatury podpisał w ten sposób Alekse, Aleksamenos Sebete Theon. Aleksamenos oddaje cześć Bogu. Tak mieli za takiego Boga ci, którzy nie wierzyli w Niego. Aleksamenos wierzył. Aleksamenos się modlił. Można powiedzieć, że jest uwieńczony jego wizerunek, jak modli się do Chrystusa. Ale Chrystus jest ośmieszony. Chrystus jest głową osła. A więc można powiedzieć, tamci ludzie, którzy widzieli chrześcijan modlących się do Chrystusa, mieli tych chrześcijan za idiotów, za głupków, za osłów. Modlą się do takiego Boga przegranego, ukrzyżowanego i to ma być religia, to ma być moc jakaś, to ma dawać siłę człowiekowi, to ma dawać niebo człowiekowi. Taka przyszłość jest przed tymi ludźmi.
Aleksamenos jednak modlił się do Pana Boga. Oddawał cześć prawdziwemu Panu Bogu. Moglibyśmy powiedzieć, że święty Paweł w swoim drugim czytaniu słyszeliśmy jego słowa, napisał takie piękne słowa: Bóg wybrał to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić tych, którzy są mądrzy. Bóg wybrał to, co głupie. A więc wydaje się, że głupimi są ci, którzy się modlą. Tak do dzisiaj zresztą. Do dzisiaj niektórzy mądrzy tak traktują chrześcijan. Niektórzy mądrzy tak traktują naszą wiarę. Niektórzy bardzo mądrzy tak traktują nas, ludzi wierzących, modlących się do Chrystusa. Dosłownie mówią ciemnogród. Ile razy te słowa słyszeliśmy pod naszym adresem lub pod adresem naszych duchownych. Słyszeliśmy te słowa. Właśnie Bóg wybrał jednak to, co głupie, aby zawstydzić na końcu, żeby zawstydzić tych, którzy są przemądrzali. Kiedyś, bardzo dawno temu, bodajże w latach siedemdziesiątych był taki piękny film, bo te stare filmy to są rzeczywiście piękne, film pod tytułem Con Amore. Ten film opisuje dwóch artystów, młodych ludzi, którzy grają na konkursie pianistycznym. Przygotowują się do tego konkursu. Jeden z nich ma swoją dziewczynę, ma Ewę, są zakochani, miłują się wzajemnie. Drugi, Andrzej, oboje się przygotowują do tego konkursu, dużo ćwiczą. Mają swojego profesora, który wymaga od nich i dużo ćwiczą. Grzegorz, który ma Ewę, pragnie za wszelką cenę zdobyć pierwsze miejsce. A więc ćwiczy i ćwiczy. Po prostu robi wszystko, żeby zająć pierwsze miejsce. Nawet nie zauważył, że jego dziewczyna Ewa coraz bardziej jest smutna. Nie zauważył, że coś ją trapi. Nie zauważył, że choruje. Ewa choruje na raka mózgu. On tego nie zauważył. On tego nie widzi. On ma przed oczami tylko grę na pianinie. On tylko ćwiczy i ćwiczy, żeby zająć pierwsze miejsce. Natomiast jego przyjaciel Andrzej zauważył, że Ewa coraz bardziej chora, coraz bardziej smutna, że Ewa po prostu, jej wyraz twarzy świadczy o, czym, o tym, że jest bardzo chora. Co Andrzej robi? Za wszelką cenę stara się jej pomóc. Nawet gra w jakichś tam klubach nocnych na instrumencie, żeby w ten sposób jej przyjść z pomocą, w ten sposób jej pomóc w leczeniu.
I cały czas robi wszystko, żeby jej pomóc. W końcu, na, na samym końcu tego filmu rzeczywiście Grzegorz wygrywa. Grzegorz wygrywa konkurs pianistyczny, zajmuje pierwsze miejsce. Andrzej przegrywa. Andrzej przegrywa. Wszyscy są smutni, bo uważali, że Andrzej też pięknie gra. Ale wszyscy są zasmuceni, jego przyjaciele, znajomi. Ale co? Kiedy Grzegorz po wygraniu tego konkursu idzie do Ewy i mówi: teraz już mogę być z tobą. Teraz już po prostu możemy być razem. A Ewa mówi: nie, teraz już nie będziemy razem. Teraz ja już będę z Andrzejem. On mi okazał prawdziwą miłość. Teraz to jesteś mi już niepotrzebny. I wydawałoby się w tym filmie, że kto wygrał? Kto wygrał? Grzegorz wygrał konkurs, ale przegrał życie. Przegrał miłość do Ewy. Natomiast Andrzej rzeczywiście przegrał konkurs, ale wygrał miłość Ewy. I potem, jak się dobrze film kończy, jak zwykle te filmy dobrze się kończą, są ze sobą razem Andrzej i Ewa. Andrzej przegrał to niby tutaj ten konkurs, niby to ziemskie sprawy, ale wygrał o wiele ważniejsze, o wiele bardziej konieczne do życia, bo wygrał miłość Ewy. A więc w ten sposób mo- moglibyśmy powiedzieć, że ten, kto przegrywa, to właściwie wygrywa. Tak jest właśnie i w życiu chrześcijan, i w życiu tych, którzy wierzą w Chrystusa. Zauważmy, Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, w dzisiejszej Ewangelii Jezus Chrystus staje przed kim? Jego pierwsza nauka, może, moglibyśmy powiedzieć, wybrał już apostołów, to są jego początki działalności, jego jedno z pierwszych kazań, wygłasza osiem błogosławieństw i te błogosławieństwa wygłasza do tych, którzy właściwie są przegrani. Są przegrani, no bo to są ludzie ubodzy, ludzie cisi, ludzie pragnący sprawiedliwości, bo się spotykają tylko z niesprawiedliwością, ludzie, którzy czasami są zawikłani w różne grzechy, ludzie, którzy po prostu nawet i może muszą kraść, żeby przeżyć, ludzie, którzy nie mają pokoju, nie mają spokoju, nie mają domu, nie mają niczego. Ludzie przegrani stoją przed Chrystusem.
A Chrystus co mówi? W tych swoich błogosławieństwach Jezus głosi: błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni cisi, błogosławieni cierpiący, błogosławieni chorzy, błogosławieni nie mający pokoju, nie mający spokoju, błogosławieni, błogosławieni nie mający własnego domu nawet. A więc Chrystus głosi, że to wy jesteście szczęśliwi. Ci ludzie przegrani, ci ludzie nie mający nic nieraz, ci ludzie ubodzy, stojący przed Chrystusem, słyszą, że to oni wygrali. Oni wygrali. Dlaczego wygrali? Jezus Chrystus to wyjaśnia. Dlaczego? Dlatego, że oddali swoje życie w ręce Pana Boga. Oddali swoją przyszłość w ręce Pana Boga. Oddali siebie w ręce Pana Boga. Błogosławieni, czyli szczęśliwi, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Moglibyśmy tak powiedzieć, cieszcie się, Jezus do nich mówi, radujcie się, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Bo przecież wy pokładacie tylko w Bogu całą swoją ufność, całą swoją wiarę. Oni przyszli do Jezusa, bo wiedzieli, że tylko On jest posłanym przez Pana Boga. Oni przyszli do Jezusa, bo wiedzieli, że On jest Synem Bożym, że On jest Bogiem. Zresztą usłyszeli to wcześniej od Jana Chrzciciela, usłyszeli to od apostołów, którzy poszli za Jezusem i teraz słyszą, że właśnie Bóg jednak o nich nie zapomniał. Bóg o nich pamięta. Właśnie chrześcijaństwo traktowane jest często, jak to słyszeliśmy w tym pierwszym obrazie, tej karykaturze na tym murze Cezarów, chrześcijaństwo traktowane było od początku jako religia przegranych. I często i dzisiaj tak często traktowane jest chrześcijaństwo jako religia tych, którzy właściwie nic nie mają, a nie wiadomo z czego się cieszą. Bo nie mają majątków, nie mają bogactwa, nie mają władzy, nie mają urzędów, nie mają nic, bo się nie wiadomo z czego cieszą. Religia przegranych. Andrzej, o którym słyszeliśmy w tym filmie, też był przegranym w konkursie, ale wiemy, co wygrał. Jezus, o którym słyszymy tak często tutaj, też przegrał na krzyżu, Ale wygrał wszystko, bo zbawił cały świat. Dlatego życzę wam i sobie wiele takich przegranych dla świata, wiele takich przegranych w swoim życiu, ale wygranych w oczach Boga. Obyśmy mieli wiele takich wygranych w oczach Pana Boga, abyśmy usłyszeli, że jesteśmy wybrani, szczęśliwi, błogosławieni, bo nasza nagroda wielka jest w niebie. Amen.